Hejka, witajcie moi przyjaciele. Muszę wam coś powiedzieć dzisiaj. Dzisiaj rano zniknęło ciasteczko. Kto je zjadł?
Oh my God.
Czas to wyjaśnić. Dlatego zrobię przesłuchania. Mruczuś, kochany przyjacielu, zapraszam cię pierwszego na przesłuchanie. Dobrze. Nie ja. Może wyglądam na złego, ale ciasteczek nie tykam. Na pewno? Tak, na pewno. No dobra, teraz lecimy do przesłuchania Kuleczka. Może ktoś po prostu zjadł ciasteczko, bo był głodny. Zastanówmy się. Może trzeba pomóc temu komuś. No nie wiem. Lecimy teraz do przesłuchania Miodzi. Ojejku, ja się tu w ogóle nie mieszczę. No właśnie też widzę. Słuchaj, Puszka, ja zawsze mówię prawdę. Nie jadłam, ale wiem, że ktoś musi wziąć odpowiedzialność. No dobra, lecimy teraz do przesłuchania Tulisia. O, no ty, Tuliś, na szczęście już się tutaj mieścisz. No, też to widzę. Wyznanie Tulisia. To ja zjadłem ciasteczko, ale tylko dlatego, że byłem bardzo głodny. Przepraszam, przyjaciele. <gasps> Wow! <gasps> Wow! Ojejku, Tuliś, uważam, że wszystko jest w porządku. Myślę, że... Nie no, przecież jejku, nie musisz się tym przejmować. No właśnie, to, że zjadłeś, no to już trudno się mówi, prawda? No tak, prawda. Co prawda mogłeś nam po prostu powiedzieć albo wziąć sobie tylko jedno, ale dobrze. Dziękujemy, Tuliś. Najważniejsze, że powiedziałeś prawdę. Teraz zrobimy nowe ciasteczka. Razem! Jupi, jupi, jupi! Jeżeli spodobał Ci się nasz filmik, to zasubskrybuj nasz kanał. A my widzimy się w następnym odcinku. I jeżeli spodobał Ci się filmik, to zostaw też lajka pod tym filmem. Oraz skomentuj, jeżeli spodobało lub nie Ci się moje zachowanie. A może myślałeś lub myślałaś, że to ktoś inny zjadł ciasteczka.
Jeżeli tak, to podziel się tym z nami w komentarzu i jeżeli filmik Ci się wyjątkowo spodobał, to możesz przesłać go swojej przyjaciółce lub przyjacielu. Tak! A jeżeli chcesz zobaczyć jeszcze jakieś historyjki z różnymi grami i z grą Toca Boca, to wbijaj na kanały Ami Gra i Amcia Toca Boca. To tyle. Widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!